Ineska, czy ty słyszałaś o lodach bez limitu za 20 zł?
O tym?
No właśnie, dokładnie o tym. Kochani, to nie jest reklama, ale na TikToku widzieliśmy, że Pizza Hut odpaliła taką ofertę, że za 20 zł możesz jeść ile chcesz lodów.
Ej, fun fact, nie jadłam dzisiaj śniadania, nie? Więc śniadanie takie, że tak powiem, z przytupem dzisiaj.
Dzień dobry. Chcielibym się zapytać, czy jest ta oferta z tymi lodami bez limitu za 20 zł?
Ogólnie jest, na tę chwilę nie ma.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Widzimy się w takim razie pewnie pojutrze, jak tu przyjedziemy znowu. To jest na drugim końcu Warszawy, specjalnie tu jechaliśmy, ale nie poddajemy się. Widzimy się zaraz.
Nie miałam...
Ineska, ile jesteśmy? Tydzień później, co?
Tydzień, no albo więcej. Nie, tydzień.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja zjadłam taką, takie wiesz co zjadła?
No.
Są takie, jak to się nazywa? Nie pamiętam, bo ja to kiedyś jadłam, jak byłam młodsza.
Rollsy? No.
Rollsy, te z szyną i z serem.
No.
Ej, a może sobie zapodam.
Nie. Dzisiaj jemy za 20 zł ile lodów wlezie. Musimy ich okraść z lodów.
Weź od kelnera miseczkę, nałóż lody śmietankowe, lej polewy, ile chcesz, syp posypek do woli. Ile można jeść lodów, żeby sobie nie zmrozić mózgu? Szczerze.
My dzisiaj to sprawdzimy. Okej, dostaliśmy miseczki. Dobra, czyli najpierw machina. Ineska nakłada loda. O kurde. Takich misek jesteś w stanie zjeść.
Jak to zatrzyma?
<laughs>
Za dużo.
A nie chcesz jakiegoś dodatku?
Poczekaj na...
Co to jest?
Nie wiem.
O kurde, ale więcej.
Bierzam to.
Ineska, to jest darmowe, bierz to. Dawaj.
Wyrzucą mi to.
Ines.
No zobaczymy, jak ci pójdzie.
Ale to trzeba tak ten. O! Dobra, mamy miskę pełną lodów. Ojej, ale to dziwne jakieś.
No to jest tak, wszystko tobie idzie tak gładko.
Ale to jest bomba kaloryczna.
Nie udawaj fitnessiary, dobra?
Dobra, sorry. Mamy nasze lody.
Au.
Sorry. Ja muszę wyjąć szczękę. Słuchajcie, ja noszę takie coś na zębach, żeby mieć proste zęby i muszę to wyjmować przed posiłkiem zawsze.
Nie no, przyznaj się, że po prostu masz sztuczne zęby.
Jak myślisz, to jest jakościowe czy nie? Moim zdaniem będzie dobre.
No moim też.
Mhm. Ej, ale są dobre. Dzięki.
Dziękuję, Mikołaj.
Proszę, Inesko.
Ostatnio mieliśmy kłótnię z Mikołajem, że nie mówię dziękuję, ani proszę.
I od tego momentu Inez już mówi proszę i dziękuję.
Bo ja zawsze mówiłam, tylko nie zwracałeś uwagi.
Oni wygrywają, bo ty myślisz sobie, o, lody, jesz ile chcesz, jesz ile chcesz. A finalnie jesz jedną miskę i ty nie zjesz więcej, człowieku. No nie tkniesz już więcej po prostu, za dużo. Słuchajcie, idę nam dolać jeszcze dodatków. Inez, będziemy żygać potem.
Jezus.
Dodaję ci tu wszystko, co jest możliwe.
Nie no. Ja mam wrażenie, że lody się nie kończą. O, u ciebie się kończą.
Mhm.
Patrzcie to.
Ja serio. Ja już prawie skończyłem. Są spoko. Wychodzimy bez płacenia. A, spokojnie, kochani. Oczywiście trzeba zapłacić 20 zł za taką miseczkę. Się należy.
40, bo mamy dwie.
Siłowni 40. Ineska płaci. Pozdrawiam.
Nie.